Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.
tvpodkarpacie.pl.
Za nami akademickie targi pracy, jakie 26 marca odbyły się na Uniwersytecie Rzeszowskim. W tym roku impreza była wspólną inicjatywą zarówno Uniwersytetu, jak i Politechniki Rzeszowskiej.
Jest to pierwsza tego typu impreza w regionie i pierwsza impreza organizowana przez dwie największe uczelnie województwa podkarpackiego. W tym roku gościmy ponad 50 firm, łącznie 52 firmy z różnych branż. Jest to branża m.in. finansowa, branża przemysłowo-usługowa, branża informatyczna, medyczna, kosmetyczna.
Oferta akademickich targów pracy skierowana była nie tylko do studentów i absolwentów, lecz także do osób w każdym wieku, które poszukują zatrudnienia.
Nas przynajmniej głównie zainteresowały dwa stoiska, no i z tymi przedstawicielami rozmawialiśmy. No powiemy, że Państwo są zainteresowani ludźmi z naszego kierunku i możliwe później będzie jakaś efektywna współpraca.
Też właśnie przyszłam tutaj ze względu na te firmy, co kolega i ewentualnie jeszcze techniczne firmy, WSK, MTU, gdzie po fizyce technicznej też mogłabym znaleźć zatrudnienie.
Absolwentem już jestem od kilku lat generalnie, teraz w sumie to przyjechałem tak z ciekawości, bo prowadzę w sumie swoją firmę. No i przyjechałem w sumie też zbadać rynek, co się dzieje tutaj. Także no generalnie na dzień dzisiejszy pracy jako tako nie potrzebuję, ale ciekawy jestem w ogóle, może ja będę kogoś tam zatrudniał czy coś tam, także jestem ciekawy generalnie rynku, co się dzieje.
Chodzę od stoiska do stoiska i pytam, jak wygląda sytuacja BHP w danych firmach. Również dowiaduję się innych ciekawych informacji, między innymi w Powiatowym Urzędzie Pracy pytałem się o fundusze na otwarcie działalności gospodarczych.
Uczestnicy akademickich targów pracy mieli okazję zapoznać się z wieloma atrakcyjnymi ofertami pracy, staży czy praktyk.
Myślę, że bardzo ciekawe informacje były. Jak się ubrać na rozmowę kwalifikacyjną, jakie pytania mogą być zadawane, jak udzielać odpowiedzi i takie różne.
Przyszedłem tutaj na szkolenie 111 minut Na szkoleniu tym dowiedziałem się na temat budowania swojego wizerunku na rynku pracy, budowania swojego CV, przejścia pozytywnego rozmowy kwalifikacyjnej. Tutaj szczególny nacisk był kładziony na mowę ciała, na pytania, które powinny paść ze strony rekrutera i jak wybrnąć ze stresujących sytuacji.
Organizacja akademickich targów pracy niesie wiele korzyści zarówno dla zwiedzających, jak i dla samej uczelni.
Są to korzyści i dla naszych studentów, i dla absolwentów oraz również mogą być to korzyści dla samej uczelni, naszych pracowników naukowych, dydaktycznych, dlatego że jest to kapitalna okazja do tego, żeby spotkały się firmy z naukowcami. To właśnie dzisiaj tutaj mogą wyjść ciekawe pomysły, projekty, które mogą być kontynuowane potem przez najbliższych kilka lat na Uniwersytecie Rzeszowskim. Jeżeli chodzi o naszych studentów, absolwentów, oni dzisiaj właśnie mogą znaleźć ciekawe, interesujące oferty pracy. Część osób te oferty pracy może już na dzisiaj nawet ma, udało się im pozyskać, ponieważ dzisiaj też mogli przynosić swoje CV. Może dzisiaj też mieli okazję na przeprowadzenie swojej pierwszej rozmowy rekrutacyjnej.
Dla wielu osób znalezienie pierwszej poważnej pracy okazuje się nie lada wyzwaniem, dlatego już w trakcie studiów warto podjąć kroki zmierzające do zaplanowania kariery zawodowej.
My działamy właśnie na Politechnice Rzeszowskiej i to nie jest tak, że organizujemy tylko wyjazdy na praktyki. Działając u nas w organizacji można poszerzyć swoje umiejętności, bo my zajmujemy się czymś takim jak zdobywanie ofert praktyk tutaj, w związku z czym ktoś, kto przychodzi do naszej organizacji, zdobywa kontakty z firmami z branży, w których być może później będzie współpracował.
Uczestnictwo w targach pracy uważane jest za jedną z najefektywniejszych form poszukiwania zatrudnienia. Z samego założenia niweluje bowiem problem selekcji ofert pracy i dostosowania ich do potrzeb, zainteresowań oraz specjalności kształcenia kandydatów.
Targi pracy to przede wszystkim dobra orientacja na rynku pracy i w oczekiwaniach pracodawców. Wśród 50 wystawców znajdują się pracodawcy z sektora usług publicznych, z sektora usług prywatnych, ale przede wszystkim, z czego się bardzo cieszymy, pojawił się duży sektor reprezentujący produkcję, czyli jest to pokazanie, czego oczekują firmy zajmujące się czy działające w sferze produkcji materialnej, a muszę powiedzieć, że całe gro naszych kierunków studiów pozornie uniwersyteckich ma w swojej ofercie specjalności progospodarcze.
W poprzednich edycjach targów pracy organizowanych przez Uniwersytet Rzeszowski brali udział najlepsi polscy pracodawcy, mający siedziby i oddziały w województwie podkarpackim, jak i w całym kraju.
tvpodkarpacie.pl.
Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.